Witajcie w kolejnym odcinku Zdrowomanii. Dzisiaj znowu będziemy rozmawiać o tematach psychologicznych i jest ze mną już chyba naczelny psycholog Zdrowomanii Magdalena Widłak, z którą nagrałam już wcześniej trzy odcinki. Wszystkie będą Wam gdzieś tutaj wyjeżdżać, jakby ktoś miał ochotę je nadrobić. Dzisiaj będziemy rozmawiać o uważności.
Tak, zgadza się.
Oddaję Ci głos.
Dziękuję bardzo. Miło znowu do Was o czymś porozmawiać, o czymś poopowiadać. No i jeśli chodzi o uważność, jest to temat, który jest obecnie bardzo popularny i wiele osób myśli, że jest to coś, jakiś nowy trend, coś zupełnie nowego, jakiś nowy twór. Natomiast tak naprawdę uważność bada się od lat pięćdziesiątych, w latach siedemdziesiątych była, była to też taka dziedzina, którą bardzo mocno zgłębiali naukowcy, więc nie do końca jest to coś takiego zupełnie nowego i taki new age, jak to wiele osób kojarzy. Jeśli chodzi o osoby dorosłe, to jest w ogóle temat, który jest przebadany bardzo głęboko, bardzo szeroko. Jeśli chodzi o płaszczyznę pracy, o płaszczyznę związków, o płaszczyznę samopoczucia, czyli tą właśnie taką typowo emocjonalną. Więc o uważności wiemy naprawdę sporo w kontekście osób dorosłych. Jeśli chodzi o dzieci, wiemy troszkę mniej, ale już tych badań jest bardzo dużo. Jeśli chodzi o ostatnie dziesięć piętnaście lat, są szkoły, w których tworzy się programy naukowe na bazie uważności, więc też jeśli chodzi o dzieci, ten temat się zgłębia. Natomiast co, co to w ogóle jest ta uważność? Bo słowo myślę, że w większości nam jest znane, a nie do końca y, wiemy, do czego to przypisać.
Mhm.
Uważność jest, y, tak mówiąc najprościej, to jest to bycie tu i teraz. To też takie bardzo, myślę, popularne stwierdzenie, ale rozumiemy przez to skupienie się na, teraźniej, na teraźniejszości, na tym momencie, który jest y, obecnie, czyli nie uciekanie w przeszłość, nie wspominanie ym, szczególnie tych negatywnych sytuacji w życiu, bo do tego też mamy tendencję, nie skupianie się na tym, co było, ale też nie skupianie się nadmierne na tym, co będzie. Bo to są, to jest też taka ludzka tendencja, że my albo tkwimy w przeszłości, albo tkwimy w przyszłości. Najczęściej właśnie z wydźwiękiem negatywnym, czyli wspominamy, wspominamy to, co niefajne, albo myślimy o przyszłości, ale w kontekście lęku, strachu, niepewności, nie wiem jak to będzie, nie wiem czy się uda, zupełnie zapominając, że to nasze życie tak naprawdę najbardziej toczy się dzisiaj i tylko skupiając się na tym, co robimy dzisiaj, możemy budować przyszłość albo przepracować, tak w psychologicznym żargonie, to, co się wydarzyło w przeszłości. Więc poprzez uważność rozumiemy bycie tu i teraz, skupianie się na tym, co my możemy zrobić dzisiaj, jakie mamy zasoby, jakie mamy możliwości, ale też skupianie się bardzo mocno na swoich emocjach. Czyli jeżeli coś się dzieje w pracy, to jak ja to odczuwam, jakie mi się pojawiają emocje, co się pojawia w ciele. Może to jest jakieś napięcie, jakiś ból, cokolwiek innego. Taka obserwacja siebie na podłożu i emocjonalnym, ale też tym takim fizycznym, cielesnym, co się wydarza, żeby też wiedzieć, jak te dane sytuacje na mnie wpływają. I jest to bardzo ważne, dlatego że w uważności bardzo mocno chcemy wydłużyć tą przerwę, która jest między akcją a reakcją, bo zazwyczaj tak to wygląda, że we wszystkich sytuacjach mamy jakąś akcję, która się zadziewa i na nią jest nasza reakcja. No i ta dziura, która jest pomiędzy, ta przestrzeń, ona może być bardzo wąska albo bardzo szeroka. Zazwyczaj jest wąska i to bardzo ładnie widać, jak są korki na drodze albo ktoś nam zajeżdża drogę. Reakcja jest bardzo szybka. To jest trąbienie, to jest nadmierna gestykulacja, niektórzy otwierają okna, w skrajnych przypadkach w ogóle wychodzą z samochodu, więc są, są, są bardzo różne zachowania, ale ta reakcja następuje bardzo szybko, bo ktoś pobudził w nas bardzo mocno emocje. Jak mamy tą chwilę zastanowienia, tą przestrzeń, żeby się na tym skupić, to ta nasza reakcja będzie znacznie późniejsza, a przez to, że my sobie o tym pomyślimy, jakie to są emocje i dlaczego one się w nas obudziły, to ta reakcja jest zupełnie inna, bo ona nie jest taka niekontrolowana, taka bardzo pod dyktando naszych emocji, tylko bardzo często jak właśnie pracujemy z uważnością i ta reakcja jest wydłużona, to dochodzimy do wniosku, nawet jeśli to są sytuacje bardzo trudne albo wręcz traumatyczne, bo też uważność pomaga w takich przeżyciach, jak śmierć na przykład bliskiej osoby. Jeżeli w ogóle prowadzimy treningi uważności, to też jest nam łatwiej, jeżeli jesteśmy świadkami wypadku albo w wypadkach uczestniczymy. No to są takie sytuacje, których my nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy one nam się wydarzą, czy nie. Ale jeśli ten trening uważności jest, to w tych sytuacjach trudnych jest nam zdecydowanie łatwiej, bo właśnie mamy tą przestrzeń na przemyślenie. To troszkę można tak nazwać, że to jest takie zachowanie zimnej krwi w stanach emocjonalnych. Czyli te emocje nie płyną takim zrywem, tylko my tak jakby mamy tą zimną krew, chcemy sobie przemyśleć to, co się wydarzyło i dlatego nasza reakcja jest inna. Więc to ma bardzo duże przełożenie na w zasadzie wszystkie sytuacje w naszym życiu. I w pracy, i w związkach, i takie, których się zupełnie nie spodziewamy, typu właśnie te wypadki albo diagnoza o jakiejś chorobie własnej czy, czy, czy bliskich nam osób. Więc z tą uważnością naprawdę warto pracować, bo ona, tak najogólniej mówiąc, podnosi jakość naszego życia na wszystkich obszarach.
A jak można pracować? Czy tego można się nauczyć? Bo wspomniałaś o treningu uważności, więc czy są jakieś ćwiczenia praktyczne, które możemy wykonywać po to, żeby to trenować?
Jasne, tą uważność można rozwijać i w domu, i poprzez specjalne treningi. Najbardziej popularnym treningiem jest yy, trening bazujący na redukcji stresu, tak zwany M B S R, który stworzył Jon Kabat-Zinn, czyli osoba, która się w zasadzie najbardziej przyczyniła do popularyzacji uważności na świecie. On jest naukowcem, pisarzem, zajmuje się medytacją. Prowadził też badania właśnie ogólnie nad medytacją, ale też nad uważnością.
Ale wyszedł trochę z tego kontekstu typowo naukowego i zaczął pisać takie publikacje, które są napisane językiem popularno-naukowym, czyli są bardzo przystępne dla laika, który nie siedzi w dziedzinie ani medytacji bardzo mocno, ani psychologii. I on stworzył właśnie M B S R, ten program bazujący na redukcji stresu. To jest program ośmiotygodniowy, gdzie spotkania odbywają się raz w tygodniu na dwie i pół albo trzy godziny i każdy, każde spotkanie jest początkiem jakiegoś nowego bloku. Czyli mamy osiem różnych bloków, tam jest blok i pracy takiej troszkę z afirmacjami, i pracy z ciałem, czyli jest na przykład bardzo uważna joga, mamy skanowanie ciała, czyli to takie trochę zbliżona praca do medytacji, więc każdy blok troszeczkę traktuje o czym innym. Jest też blok o uważnym jedzeniu, bardzo ciekawy, bo to też jest taki temat, myślę, w Polsce bardzo trudny, bo my bardzo często jemy w biegu na stojąco albo przed telewizorem, więc to jedzenie w ogóle nie jest uważne i w zasadzie my nie celebrujemy jedzenia, w sensie posiłku jako posiłku. Już nawet nie chodzi o to, że z rodziną, że to jest ten czas, gdzie my jesteśmy wspólnie, ale jedzenia nawet jeśli to się tak zdarza, że jesteśmy po prostu sami, no bo taki jest tryb naszego życia albo tryb pracy, że innych domowników nie ma, albo po prostu sami mieszkamy i, i, i spożywamy te posiłki samotnie, to nawet wtedy nie ma gdzieś tam skupienia na jedzeniu, tylko jest komputer albo telefon, no bo to teraz w zasadzie komputer tylko mniejszy, albo telewizor.
Przyznaję się, że też mi się zdarza jeść przy komputerze. Bardzo tego nie lubię, ale to jest jakaś kwestia no, oszczędzenia czasu, tak?
Tak, to jest taka pułapka, w którą trochę wpadamy i to jest właśnie multitasking, ta wielozadaniowość, że przy jedzeniu coś tam zobaczę, przy prasowaniu coś tam zobaczę, czyli kilka rzeczy robię w jednym czasie.
To ma też wpływ na ciało, nie tylko na psychikę, ale też na to, że źle przeżuwamy, to się gorzej trawi, już tak <laughs> mówiąc w dużym uproszczeniu, więc jest to bardzo ważne.
Tak, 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 tak. Dokładnie jest tak, jak mówisz, że to jeżeli nie jemy uważnie, to w ogóle nasze ciało dostanie zdecydowanie później sygnał o sytości. Czyli bardzo często, jeśli jedzenie nie jest uważne, my się przejadamy. Więc to też a propos diety, jeśli chodzi o styl życia, to też się bardzo mocno przekłada właśnie tak, jak powiedziałaś, na trawienie, a za tym idzie samopoczucie, bo jak nam coś przysłowiowo leży na żołądku długo, no to, to nasze samopoczucie jest trochę inne. No więc ta uważność to jest bardzo taki szeroki zakres naszego funkcjonowania i można to trenować poprzez te treningi, można się zapisać na trening ośmiotygodniowy. Jest to o tyle prostsze, że my tam mamy bardzo dużo ćwiczeń praktycznych, które możemy wykorzystać w domu. Dostajemy płytę ze skanowaniem ciała, więc nie musimy tego szukać gdzieś w książkach, na YouTubie czy gdziekolwiek. Dostajemy materiały, ale też mamy bardzo dużo o teorii z zakresu w ogóle uważności. To jest nie tylko to, że mamy ćwiczenia, ale mamy też bardzo szeroki zakres teoretyczny i tego, jak funkcjonuje człowiek. I to, co myślę jest w ogóle najbardziej istotne w tym programie, to jest to, że my się spotykamy grupowo i dzielimy się doświadczeniami.
I to jest coś, co ja bym powiedziała, że to jest główny czynnik, który dla mnie, mnie skłonił do tego, żeby przejść przez ten program, bo doczytać możemy dużo, możemy się spotkać na indywidualną sesję z nauczycielem uważności, możemy pojechać do Stanów, gdzie, gdzie są nauczyciele, którzy kilkadziesiąt lat prowadzą te zajęcia i spotkać się u źródła, powiedzmy. Natomiast to i tak nam nie zastąpi tej wymiany doświadczeniami w gru-, doświadczeń w grupie, bo to jest trochę tak jak warsztaty. Ta synergia grupy ma ogromne znaczenie i to, jak się każdy z nas dzieli tymi swoimi przeżyciami, czy nam się udało zrobić zadania, czy się nie udało, czy to było trudne, czy łatwo, dlaczego było trudne, albo co było w tym banalnego, no to to jest bardzo ciekawa obserwacja tak naprawdę nie tego środowiska, nie tej grupy, która się wypowiada, tylko nas samych. Że to, co na przykład dla mnie jest tak banalne i wydaje mi się, że dla wszystkich proste, dla niektórych jest zupełnie nieosiągalne i odwrotnie.
A jakbyś um, mogła opowiedzieć, jak wyglądają takie zadania mniej więcej, bo wiadomo, że nie jesteś w stanie nam tutaj całego programu opisać, tak? Ale takie przykładowe zadania, które no nawet e, ktoś z naszych widzów może sobie spróbować je wykonać samodzielnie, bez uczestniczenia w takim programie.
Mhm. Myślę, że takim najważniejszym, na którym ja bym się skupiła, to jest praca z oddechem. To jest bardzo świadome oddychanie i to jest y, proste w takim sensie, że to można łatwo wykonać i w zasadzie wszędzie. I nawet dobrze to wykonywać w takim miejscu, jak my jesteśmy, czyli na łonie natury, gdzie jest dużo zieleni, dużo naturalnych dźwięków. I tak jak my tutaj siedzimy, usiąść sobie na ławce, jeśli to nie budzi dyskomfortu, to zamknąć oczy, bo to nam się pozwala bardziej skupić na sobie, jeśli nie widzimy tego, co się dzieje dookoła. Natomiast jeśli to jest bardzo trudne w miejscu gdzieś poza domem, to te oczy możemy zostawić otwarte i bardzo mocno skupiać się na oddechu, czyli usłyszeć każdy swój wdech, usłyszeć każdy swój wydech i próbować manipulować oddechem. Oddychać na początku tylko przez klatkę piersiową, później przenieść oddech do brzucha i oddychać przeponowo, jeśli potrafimy, bo to też jest coś, czego się musimy nauczyć. Nie wszyscy się naturalnie z tą umiejętnością rodzą, ale jeśli potrafimy, to sobie ten oddech przenosi, przenosić do brzucha, czyli z każdym wdechem wypychamy brzuch, z każdym wydechem tak jakby go naturalnie wciągamy, czyli trochę tak jak balonik. Jak go dmuchamy, to on jest większy, jak wydmuchujemy powietrze, on się zmniejsza i tak samo się zachowuje nasz brzuch. To też jest zresztą ćwiczenie, które bardzo często wykonujemy w jodze, bo,
Właśnie chciałam powiedzieć, że od razu widać, że Magda jest też joginką. <laughs>
bo to y, bardzo mocno wpływa na uspokojenie. W ogóle oddech jest pierwszym sygnałem dla naszego mózgu w zasadzie, czyli systemu nerwowego, że jest zagrożenie życia albo go nie ma. Pierwotnie, kiedy oddech był bardzo szybki i spłycony, my albo goniliśmy na polowaniu, albo uciekaliśmy. Czyli zagrożenie życia y, wynikało z tego, że albo ktoś y, mnie dogoni i zabije, no albo ja gonię, żeby zjeść, albo dogonię, albo nie dogonię, czyli no albo zjem i przeżyję, albo, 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 albo nie zjem i nie przeżyję.
Albo ktoś mnie zje.
No bo to też tak było, że w tych czasach pierwotnych no nie było takiej dostępności do jedzenia jak dzisiaj, więc jedno gdzieś tam upolowane zwierzę musiało starczyć na tydzień, dwa tygodnie. Więc ten płytki oddech był sygnałem o tym, że dzieje się coś złego. Jeśli my jesteśmy w stresie, naturalnie nasz oddech się spłyca. I nasz mózg tego nie odczytuje w taki sposób, że aha, to jest stres, bo presja czasu w pracy z jakimś projektem. Mózg to odczytuje bardzo prosto. Jest zagrożenie życia, dzieje się coś niebezpiecznego. Więc warto zawsze wtedy, kiedy pojawia się stres, jakieś sytuacje trudne, pierwsza rzecz, na której się skupić, to właśnie na oddechu. Bo on nam zupełnie sto-, stonuje system nerwowy i da taki sygnał mózgowi, że to, to było przez chwilę, ale generalnie jest okej i, i możesz sobie dalej działać tak, jak trzeba.
Jest okej.
Dlatego bym powiedziała, że ten oddech jest najważniejszy. Czyli jeśli pracujemy z oddechem, usiąść w wygodnej pozycji, najlepiej na łonie natury, ale jeśli to jest trudne, może to być w domu, w miejscu, które dla nas jest bezpieczne. Usłyszeć każdy wdech, usłyszeć każdy wydech, poobserwować, jak się zachowuje ciało. Najpierw oddychać klatką piersiową, później oddychać brzuchem, sukcesywnie starać się wydłużać każdy wdech i każdy wydech, żeby on był coraz bardziej głęboki. Nie robić tego od samego początku, bo to będzie trudne, jeśli my tak nagle usiądziemy i będziemy chcieli na raz, dwa, trzy to zrobić. Warto wejść w to małymi krokami i obserwować, co się dzieje w ciele, jak się pojawia ten oddech. Czy nas to uspokaja, czy nas to frustruje, czy to jest trudne, czy to jest łatwe. Dlaczego to jest trudne? Jeśli to jest łatwe, to czy to budzi jakieś emocje, że o, jest to łatwiejsze niż myślałam, ale fajnie, teraz czuję się spokojniej. Cokolwiek, co nam się pojawia w głowie i skupiać się tylko na tym.
Mhm.
Jeśli my się już skupimy na tym oddechu i my już wiemy, czy nam jest fajnie, czy nie fajnie, to można nam, możemy się wtedy też skupić na tym, co się dzieje dookoła. Czyli właśnie śpiew ptaków, czuć podmuch powietrza, on jest albo go nie ma, czy on jest ciepły, czy on jest zimny, czy gdzieś nam, nie wiem, na nogę pada światło i my czujemy, że prawe kolano mamy cieplejsze, bo tu nam dochodzi słońce. Czyli to, co w ogóle y, się pojawia w ciele, ale nie z zewnątrz, nie z wewnątrz, tylko z zewnątrz.
Mhm.
I taka ogólna obserwacja tego, co jest w ciele, jak już zaobserwujemy to, co jest w emocjach. Więc to myślę, że jest zupełnie podstawowe. Drugie takie ćwiczenie, które można wykonać, to jest właśnie skanowanie ciała. Jest dosyć dużo materiałów na YouTubie, które można znaleźć albo na różnych stronach, gdzie sobie można to odsłuchać w formie podcastu albo sobie ściągnąć na, na swój komputer czy na telefon. I to ćwiczenie polega na tym, że kładziemy się na płaskiej powierzchni. Warto nie robić tego na łóżku, no bo łóżko nie jest y, Zazwyczaj nie jest twarde i nie jest zupełnie proste, więc będą nam się naj-, najcięższe części ciała zapadać i to w którymś momencie przestanie być wygodne. Skanowanie ciała zazwyczaj trwa trzydzieści minut, więc to jest, y, dosyć długi okres, więc warto sobie faktycznie znaleźć miejsce, który, w którym my tyle czasu wytrzymamy w tej pozycji, żeby, to się, żeby się nie budził gdzieś tam dyskomfort i też znaleźć taki czas, gdzie nam nikt nie będzie przeszkadzał. Czyli dać znać rodzinie, jeśli my to robimy, że mnie przez pół godziny nie ma, proszę mi nie przeszkadzać, nie słuchać głośno muzyki, bo wtedy będzie nam trudniej, szczególnie jeśli zaczynamy. No i to, to co kluczowe, tryb samolotowy w telefonie, iPadzie, wyłączony komputer, bo wszystko to, co nas rozprasza, jeśli my zaczynamy coś zupełnie nowego, będzie nas bardzo irytować i, i będziemy się bardziej skupiać na tym, żeby wrócić do tego, co chcemy robić, niż faktycznie na tym procesie, w którym jesteśmy, więc ten proces będzie jeszcze trudniejszy. Więc warto zadbać o optimum wszystkiego, co my sobie możemy zapewnić, żeby to było wchodzenie w ten proces, w to zadanie było jak najprostsze. I generalnie ogólnie na czym polega skanowanie ciała? Obserwujemy całe swoje ciało od małego palca stopy po czubek głowy i przechodzimy bardzo part-, partiami przez wszystkie palce stopy, części stopy, części nóg. Czyli to nie jest cała stopa, tylko właśnie palce, podbicie stopy, łuk stopy, pięta, bardzo szczegółowo. I obserwujemy, co nam się w tym ciele dzieje. Czujemy, to jest troszeczkę też zbliżone do treningu Schulza, czyli czujemy, że te części ciała są cięższe, czujemy, że one są bardziej rozluźnione. To bazuje i na treningu Schulza, trochę i na treningu Jacobsona. Czyli mamy u trening-, w treningu Schulza czujemy to, że ciało staje się cięższe, w treningu Jacobsona, że nam się rozluźniają mięśnie albo spinają, więc generalnie próbujemy dojść do takiego stanu, gdzie ciało jest zupełnie bezwładne. Ta, to, ta zupełna bezwładność jest niemożliwa, bo my, jeśli my jesteśmy przytomni, to część mięśni i tak pracuje, ale chodzi o to, żeby nie trzymać sztywno ciała, czyli stopy sobie swobodnie opadają w dół, luźno puszczamy ręce, dłonie luźno spoczywają na podłożu, nie zaciskamy ich w pięści. Chcemy to w jak najbardziej możliwy w tym stanie, kiedy jesteśmy przytomni, rozluźnić ciało. I na tym ogólnie mówiąc polega to skanowanie ciała.
To jest też taka relaksacja.
Tak, tak, jak najbardziej. Ten, to skanowanie ciała, ono ma prowadzić do takiego relaksu y, zupełnego, bo też w tym skanowaniu ciała skupiamy się troszkę na myślach. Mhm. Czyli pracujemy w ogóle ogólnie w uważności, zawsze chcemy się skupić na tym, że nie przywiązujemy wagi do myśli, które się pojawiają ani w tej pracy z oddechem, ani w tym, w tym skanowaniu ciała, ani w żadnych innych ćwiczeniach, które wykonujemy, bo jeśli na przykład na kursie uważności staramy się jeść uważnie, co polega na tym, że piętnaście minut jemy na przykład jedną rodzynkę i najpierw ją słyszymy, później ją wąchamy, później dotykamy tą rodzynką ust, później tylko języka, później wkładamy ją do ust, ale jej nie gryziemy, czyli proces jedzenia jednej rodzynki trwa powiedzmy te piętnaście minut, No to pojawiają nam się myśli, że to jest głupie, że to w, to w ogóle jest jakieś takie dziwne i siedzimy w, w kręgu w tej grupie, no i siłą rzeczy gdzieś tam się zaczynamy obserwować, no bo ile można na tą jedną swoją rodzynkę patrzeć, czy na ten kawałek mandarynki, więc obserwujemy się w tej grupie i czujemy się dziwnie, bo to nie jest naturalny proces jedzenia dla nas. Więc to jest naturalne, że i w tej pracy z oddechem, i w tym skanowaniu ciała będą się pojawiały myśli, że to jest trudne, głupie, strasznie długo trwa, jest mi niewygodnie, co by sobie ktoś pomyślał, jakby mnie teraz zobaczył. I to jest naturalne, że te myśli będą, natomiast my nie chcemy się na nich bardzo skupiać. Chcemy też wypracować w ogóle w uważności, we wszystkich tych ćwiczeniach, taki schemat, można powiedzieć, działania, że ta myśl się pojawia, ja ją akceptuję, że ona jest i puszczajmy luźno.
Mhm.
Czyli nie skupiam się właśnie, że a ta sąsiadka to by sobie pomyślała, a moja mama to by sobie dopiero pomyślała i tak dalej. Tylko okej, ta myśl jest, ja ją akceptuję, w ogóle jej nie oceniam, czy ona jest fajna, czy nie fajna. Dążymy do takiego przepływu myśli w naszej głowie, żeby się na niczym nie skupiać, bo to właśnie w życiu codziennym prowadzi nas do tego, że bardzo nam się wydłuża ta przestrzeń między akcją a reakcją, ale też budujemy bardzo silny dystans do sytuacji, które nam się zdarzają. Czyli my się nie skupiamy na tym, jak nas oceniają inni, co sobie pomyślą, jak nas odbierają, no bo tak naprawdę to do końca nie jest ważne. Tak naprawdę bardziej istotne jest, co my sobie myślimy, co ktoś o nas myśli i my sobie często budujemy takie rzeczy, których w ogóle nie ma, bo ta osoba... E,
Wcale o nas nie myśli, a na pewno nie tak dużo, jak nam się wydaje.
tak, bardzo często w ogóle nie w taki sposób, a często tak jak mówisz, ona może wcale w ogóle w tym temacie o nas nie myśleć, ona mogła gdzieś tam coś zauważyć i to w ogóle dla niej nie jest tak istotne, żeby ona się nad tym zastanawiała. Ale my mamy często takie przekonania, że jak ktoś zobaczył jakąś tam rzecz, którą my robimy, która była nie do końca dobrze, albo nie tak jak my chcemy, no albo była jakąś taką, no powiedzmy, głupotą, bo każdemu z nas się zdarza jakieś głupoty gdzieś tam robić, no to my się na tym bardzo skupiamy, że ten ktoś pewnie to bardzo pamięta, a najczęściej jest tak, że on to zauważył i to było kilka sekund, sekund albo nawet ułamki sekund na poziomie percepcji tylko, a w ogóle nie przeszedł nawet do racjonalnego zastanawiania się nad tym.
Mhm.
Więc uważność prowadzi nas docelowo do tego, żeby nie skupiać się na tym, jak nas oceniają inni, ale też żebyśmy my nie oceniali. Czyli żebyśmy żyli tu i teraz, ale nie oceniali tego, co się dzieje, tylko prowadzili do akceptacji sytuacji, procesów, które się wydarzają. Zastanowili się nad nimi, co te sytuacje, te procesy nam robią, jakie budzą w nas emocje, jakie reakcje w ciele. No i po prostu puścili je wolno, czyli zaobserwowanie, co jest, jak to na nas wpływa, trochę porozmyślanie, dlaczego na nas wpływa w taki sposób i już. I to ma nas prowadzić do takiego właśnie spokoju.
Czyli w sumie już podsumowałaś korzyści, <laughs> jakie są z takiego treningu uważności. Jeszcze tylko chciałam zapytać, jak często wykonywać tego typu ćwiczenia? Czy robić to codziennie, czy wystarczy kilka razy w tygodniu i czy to nam wystarczy do tego, aby wypracować sobie tę uważność aż tak w codziennym życiu?
Docelowo mówi się o tym, jeśli chodzi o tą pracę z oddechem albo o skanowanie ciała, żeby robić to codziennie. Nie ma tutaj do końca znaczenia, nad czym my się bardziej skupimy. Ważne, żeby to robić codziennie. Wybrać taką formę, jaka nam bardziej odpowiada i robić ją bardzo mocno regularnie. Jeśli chodzi o te oddechy, to je w ogóle warto wykorzystywać od razu w tych trudnych sytuacjach. Te przysłowiowe weź dziesięć głębokich wdechów i wydechów, które znamy chyba wszyscy Polacy i chyba od dziecka. I bardzo się z tego śmiejemy, że to jest takie, dużo o tym mówimy, a w ogóle w to nie wierzymy, a to naprawdę bardzo działa. Więc jeżeli nam się pojawiają sytuacje stresujące głównie w pracy, czy w szkole, przed egzaminem, czy przed jakimś ważnym spotkaniem, to warto sobie usiąść, nawet zamknąć się w toalecie, jeśli nie mamy swojego oddzielnego gabinetu albo takiego miejsca, gdzie nie jesteśmy sami i boimy się tego, że jak nas będą inni oceniać, albo rzucą nam kilka komentarzy, które jeszcze bardziej wpłyną na to, że ten, ten stres się pogłębi, to zamknąć się nawet w tej toalecie, czy w pokoju socjalnym, czy w kuchni, gdzie akurat nikogo nie ma i naprawdę wziąć sobie te dziesięć głębokich wdechów i wydechów i po tym organizm czuje się zdecydowanie lepiej, więc ten stres przynajmniej trochę nam opadnie, przynajmniej na takim poziomie, że nie trzęsą nam się ręce i my możemy bardziej racjonalnie myśleć, bo te emocje gdzieś tam opadają.
Taki dystans jest.
Tak. I nawet jeśli ten dystans to jest dwadzieścia pięć procent, to w sytuacji dużego stresu to jest naprawdę bardzo dużo, a metoda jest bezkosztowa, można ją wykonać wszędzie, nie potrzebujemy do tego żadnego urządzenia, drugiego człowieka, więc no ja myślę, że lepszej metody tak naprawdę nie znajdziemy i ona też nie ma skutków ubocznych, tak jak leki uspokajające na przykład. Więc y, warto to wykonywać bezpośrednio w sytuacjach stresujących i codziennie albo rano, albo wieczorem. To jest trochę tak, jak się mówi o medytacji, bo w zasadzie uważność, tak, uważność bazuje na bardzo wielu y, różnych dziedzinach, bo to jest i joga, i to właśnie uważne, specyficzne, to ta celebracja jedzenia, i praca z oddechem, czyli właśnie medytacja, skanowanie ciała to też jest pewien rodzaj medytacji.
To jest coś podobnego w sumie.
Natomiast my medytację bardzo mocno kojarzymy tylko z religią i bardzo silnie z tym kontekstem religijnym. Dlatego też bardzo długo uważność nie mogła być wyko- wykorzystywana w systemie opieki zdrowotnej. Dopiero po tych latach siedemdziesiątych, gdzie, te, gdzie był taki boom na badania naukowe i się okazało, że to faktycznie działa też na osoby właśnie z nowotworami, na osoby przewlekle chore, to gdzieś tam zaczęto wykorzystywać to w służbie zdrowia i do dzisiaj tak jest. Stany i, i Wielka Brytania to są takie kraje, gdzie to jest najbardziej popularne, gdzie się to wykorzystuje i to jest tak naturalne, tak normalne jak u nas leki, które lekarz przepisuje. I na przykład program Simontona, o którym wsp-, wspominałam z-, w jednym z poprzednich odcinków, też bardzo mocno bazuje na uważności, na medytacji oddechu, właśnie na pracy z ciałem, tam się skanowanie ciała też wykorzystuje.
Mhm.
Powoli się to wdraża też w Polsce. Też Instytut właśnie Simontona wykorzystuje to w terapii na terenie Polski, ale jednak my bardzo mocno gdzieś tam bardzo kojarzymy to jednak jeszcze z religią, a tak naprawdę warto wiedzieć, że każda religia wykorzystuje jakiś sposób medytacji, katolicka, chrześcijańska też. Tylko tego się tak nie nazywa, bo, y, no to też jest kwestia definicji, jak my medytację będziemy rozumieć. Natomiast każda religia jakiś sposób, y, medytacji wykorzystuje, więc, y, nie warto się, się bać tego słowa, tak.
Zamykać na to.
Dlatego też, też tutaj chciałam o tym, y, powiedzieć właśnie w kontekście religii, że to skanowanie ciała jest medytacją, ta praca z oddechem też jest medytacją, natomiast nie ma to absolutnie żadnego związku z religią, bo my możemy medytować bez kontekstu religijnego, natomiast religia w zasadzie nie istnieje bez kontekstu medytacji. To, to jest w tą stronę bardziej.
Mhm.
Więc, ym, więc warto tą, tą medytację, jeśli mamy tak dużo badań i one naprawdę potwierdzają te, te dobroczynne działania, a możemy to robić sami, dużo to nie kosztuje, nie potrzebujemy drugiej osoby ani żadnych urządzeń, tylko w zasadzie siebie, swojego ciała, swojego umysłu, no to myślę, że nie znajdziemy lepszej metody do tego, żeby skupić się na tym, co jest tu i teraz, skupić się na swoich emocjach, żeby osiągnąć trochę więcej spokoju, szczególnie w czasach, kiedy jesteśmy bardzo przebodźcowani i bardzo wszyscy pędzimy do, do różnych rzeczy, do, do różnych sukcesów, do różnych celów, które sobie zakładamy. Jest tego bardzo dużo, więc ta uważność nam pozwoli troszeczkę się uspokoić, troszeczkę sobie przypomnieć, po co my to robimy chociażby, po co nam ten cel, po co nam ten sukces i czy on nam jest potrzebny tak naprawdę, bo często sobie też ustalamy jakieś cele, bo takie są oczekiwania społeczne, albo dobrze jest widziane coś tam mieć, albo gdzieś być, a okazuje się często, że nam to wcale nie jest potrzebne i my wcale się nie czujemy w tym dobrze. Więc jeżeli zaczynamy trening uważności i faktycznie go wykonujemy regularnie, to bardzo często dochodzi do takiego przewartościowania tego, co my robimy w życiu, dlaczego my to robimy i co my chcemy robić. Więc to też jest bardzo dla nas wzbogacające. Nie, nie tylko na poziomie tym właśnie cielesno-emocjonalnym, ale też takim bardzo, y, patrząc dalekowzrocznie.
Dobrze, wspomniałaś na początku o uważności dzieci, ale to już zrobimy z tego chyba osobny odcinek, dlatego że tutaj już dosyć mocno rozwinęłyśmy temat, a to też będzie nie dla wszystkich atrakcyjne, tak? Tylko dla rodziców, więc my sobie zaraz nagramy jeszcze odcinek o uważności dzieci, który będzie za jakiś czas, a na razie dziękuję.
Mhm. Dziękuję również.